Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Olej w skrzyni biegów Renault Duster powinien być regularnie wymieniany, zgodność z wymogami konserwacji zależy od zasobów, wydajności skrzyni biegów. Podczas wykonywania procedur należy wziąć pod uwagę zalecenia producenta, natychmiast po zakończeniu pracy sprawdzić poziom i, jeśli to konieczne, uzupełnić. Skrzynia mechaniczna jest złożona jednostka. Przepełnienie, brak płynu jest równie niekorzystny dla MKPP, dlatego należy sprawdzać poziom. Terminy wymiany oleju w skrzyni biegów Renault Duster. W przypadku Renault Duster wymiana olejów MKPP jest obowiązkowa, podobnie jak w przypadku warsztatów innych modyfikacji i marek. Płyn techniczny smaruje części robocze układu, znajduje się w silniku, w skrzyni biegów. Z biegiem czasu smar traci swoje pierwotne właściwości i popada w ruinę. Powodem jest pojawienie się wiorów, bloków, zmian w składzie chemicznym. Wszystkie części robocze grupy pudełek muszą być idealnie gładkie, w przeciwnym razie nie można uniknąć zarysowań i przedwczesnych awarii. Uzyskanie tych wskaźników jest możliwe tylko przy terminowej wymianie substancji czynnej. Warunki wlewania nowego oleju do skrzyni biegów Renault Duster 4.4 będą w dużej mierze zależeć od warunków pracy samochodu, stylu jazdy. Jeśli maszyna jest używana do granic możliwości, części i mechanizmy ulegają szybszemu uszkodzeniu. W takim przypadku standardowy zasięg 50 tysięcy kilometrów zmniejsza się do 25 tysięcy kilometrów. Diagnostyka pokaże bardziej szczegółowo stan i objętość płynu w układzie. Jeśli poziom jest niewystarczający, można go po prostu uzupełnić, jeśli płyn zmienił kolor, zapach, zawiera obce wtrącenia, pomoże tylko pełna wymiana. Producent nie przewiduje częstej wymiany oleju w skrzyni Dustera, ale nie oznacza to, że nie jest ona konieczna. Sprawność skrzyni biegów będzie w dużej mierze zależeć od jakości środka smarnego, dlatego lepiej poświęcić nieco więcej czasu i pieniędzy na konserwację, niż potem przeprowadzać kosztowne naprawy. Prace te nazywane SA planowanym budżetem. Manualna skrzynia biegów Renault Duster jest niezawodna, ale jej dokładny czas działania zależy od harmonogramu konserwacji automatyczna. Skrzynia biegów również wymaga stałej opieki i uwagi. Optymalny okres między przeglądami wynosi co 60 tysięcy kilometrów. W niekorzystnych warunkach środowiskowych okresy te ulegają skróceniu. Jaki olej należy wlewać do skrzyni biegów Duster?
Olej do skrzyni biegów Dustera należy dobierać z uwzględnieniem zaleceń producenta. Aby je wyjaśnić, wystarczy zajrzeć do instrukcji obsługi lub książki serwisowej, informacje SA publikowane w domenie publicznej. Producent zaleca wlewanie następujących olejów, płyny SA ściśle odpowiednie do skrzyni biegów. W niektórych przypadkach skrzynie biegów tylnej osi SA wypełnione smarem kategorii GL 5. Każdy inny jest również odpowiedni, ale musi istnieć tolerancja dla określonej marki samochodu, dopuszczona do użytku z określoną skrzynia biegów. Płyn przekładniowy zalecany przez producenta jest najlepszym wyborem, ale jego początkowa cena jest zawsze wyższa ile oleju w skrzyni biegów Renault Duster. Objętość oleju w skrzyni biegów Renault Duster wynosi 2 litry. Do miski olejowej, a raczej jej mycia, płyn pobierany jest osobno z rezerwa. Ważne! Możesz zastąpić oryginały analogami, najważniejsze jest zrozumienie, że produkt zalecany przez producenta będzie najlepszy w konkretnej sytuacji. Wybierając analog, należy wziąć pod uwagę klasę, lepkość i inne parametry oleju. Jak wymienić olej w skrzyni Renault Duster? Wymiana oleju w skrzyni biegów Duster odbywa się co 10 do 15 tysięcy kilometrów lub przy następnym przeglądzie. Aby wykonać pracę, weź głowice nasadowe, klucz, czysta szmatkę. Do uzupełniania oleju należy używać strzykawki. Należy zakupić smar o charakterystyce podobnej do już napełnionego. Jeśli nie wiadomo, jaki rodzaj oleju został wcześniej wlany do skrzyni biegów Duster 4.4, lepiej poświęcić więcej czasu i umyć paletę. W takim przypadku zalecana jest całkowita wymiana. Naprawa skrzyni biegów własnymi rękami nie jest trudna, każdy doświadczony kierowca poradzi sobie z tym zadaniem. Wymiana oleju w skrzyni biegów Dustera zaczyna się od analizy poziomu płynu technicznego w układzie. Nie jest trudno zrobić to samemu, chociaż niektórzy kierowcy zwracają się do stacji benzynowej. Sekwencja działań: przejęć samochodem przez studzienkę rewizyjna, wiadukt lub podnośnik. Z boku, przez otwór inspekcyjny, na którym przykręcony jest gwintowany korek, przeprowadzić inspekcję. Najprostsza opcja jest dokładne wyczyszczenie pokrywy skrzyni biegów, wokół pokrywy czysta szmatka i zdjęcie pokrywy. Zanurz palec w studzience i oszacuj ilość płynu w systemie, natychmiast sprawdź aromat, ton, stopień zanieczyszczenia. Jeśli poziom jest bardzo niski, próbka jest usuwana za pomocą odpowiedniego przedmiotu, takiego jak czysty śrubokręt. Jeśli występuje niedobór, ale ogólny stan jest normalny, wystarczy uzupełnić smar. Jeśli obróbka jest zanieczyszczona, zmienił się jej zapach, wygląd, przeprowadza się całkowite spuszczenie oleju. Podczas konserwacji należy dbać o gumowa nasadkę ochronna, nie wolno jej zgubić. Regularna konserwacja jest niezbędna do płynnego działania ręcznej skrzyni biegów. Skrzynia biegów jest uzupełniana do momentu AZ.
Olej zacznie wypływać przez otwór poziomu oleju. Następnie należy ponownie nałożyć korek gwintowany i odpowiednio go dokręcić. W przypadku wyczucia zapachu, zabarwienia smaru, obecności dużej ilości ciał obcych, częściową wymiana nie rozwiąże już problemu. Do korka odpowietrzającego można się dostać po wyjęciu akumulatora i przygotowaniu miejsca. Jak sprawdzić olej w skrzyni Renault Duster? Aby zrozumieć, czy nadszedł czas, aby wlać nowy olej do skrzyni Renault Duster 4.4 lub usługa może być odłożona na chwilę obecną. Rutynowa kontrola poziomu pomoże. Wyprodukowany według jednego schematu, standardowy zestaw akcesoriów i narzędzi. Zestaw zawiera pojemnik do opróżniania wału, klucze, rękawiczki, szmaty, lejek, łaz, świeży olej. W przypadku wyczerpania się lub niewystarczającego poziomu smaru, manualna skrzynia biegów nie będzie działać prawidłowo. Procedura sprawdzania poziomu oleju. Zaparkuj maszynę na placu budowy po rozgrzaniu silnika. Odkręć korek odpowietrzający, zdejmij pokrywę silnika, jeśli jest. Poluzuj śruby mechanizmu różnicowego skrzyni korbowej, zawsze miej pod rękę pojemnik, do którego spłynie olej. Bardzo ostrożnie i bez wysiłku odkręć śruby, aby zdjąć miskę olejowa. Zdemontuj stara uszczelkę, daj jej czas na spłynięcie. Włożyć nowa uszczelkę, umieścić miskę na miejscu, dobrze dokręcić śruby. Wymontować akumulator, obrocić korek odpowietrznika skrzyni korbowej. Włożyć rurkę z lejkiem od góry do przewidzianego otworu, wlać około 1,5 litra nowego smaru. Odkręcić korek inspekcyjny, uzupełnić do momentu pojawienia się nowego smaru. Ponownie dokręcić nasadkę kontrolna, zamontować wszystkie wcześniej zdemontowane części w pokazanej kolejności. Odkręcić korek kontrolny, uzupełnić do momentu pojawienia się oleju w otworze. Ponownie przykręcić nasadkę i zamontować wcześniej zdemontowane części. Pracować wyłącznie w ogrzewanym pomieszczeniu. Rozgrzewanie odbywa się w trybie neutralnym, procedura trwa około 4 minut. W rezultacie MKPP rozgrzeje się w ruchu, procedura zajmie około 30 minut. Ważne, przekręć wtyczkę przy pracującym silniku, aby uzyskać bardzo dokładny odczyt pomiaru. Stary smar zawsze zmienia swoje właściwości, ale w różnym stopniu i nie spełnia w pełni swojej zamierzonej funkcji. Z tego powodu częściowe odnowienie nie zawsze daje wymagany rezultat. Filtr oleju powinien być wymieniony na nowy, ale jeśli stary jest zużyty, zatyka się. W innych przypadkach konserwacja jest przeprowadzana według uznania kierowcy.
Podsumowanie. Olej w manualnej skrzyni biegów Renault Duster należy wymieniać co 30 do 60 tysięcy kilometrów. Jeśli jakość dróg pozostawia wiele do życzenia, samochód jest stale używany w warunkach ruchliwych ulic miasta, procedura jest przeprowadzana częściej. Ponadto zaleca się sprawdzenie poziomu płynu w układzie, w razie potrzeby wyregulować. Olej dobierany jest z uwzględnieniem zaleceń producenta, klasy, lepkości. Możliwe jest zastąpienie oryginałów analogami, ale ważne jest, aby wziąć pod uwagę podstawowe wymagania dotyczące produktu. Naprawę skrzyni biegów można wykonać samodzielnie w garażu, najważniejsze jest przestrzeganie kolejności czynności. Brak komentarzy. Wymiana klakał hamulcowych bez demontażu silnika. Instrukcja wymiany przednich klakał Renault Duster ze zdjęciem. Wymiana i regulacja reflektorów Renault Duster własnymi rękami. Demontaż pompy wspomagania kierownicy Renault Duster. Samodzielna wymiana łożyska kulkowego Renault Duster. Wymiana krzyżaka wału napędowego Renault Duster. Wyjaśnienie w kolejności czujniki wtryskiwaczy. Duster, opis i usterki. Czy wiesz, czym jest sonda lambda w Renault Duster? Trzy sposoby sprawdzania czujnika ABS. Konserwacja układu chłodzenia, wymiana płynu niezamarzającego, termostatu i czujnika temperatury. Duster.